No dobrze, to jak zrobić to super podłoże? Tutaj mamy resztkę ziemi. Generalnie będziemy dążyli do tego, żeby właśnie w takiej konsystencji była ta ziemia. Odpada, nic nam nie zostaje na rękach. I zaczynamy. Możemy wsypać trochę ziemi dla kaktusów, trochę piasku. Zresztą sami zobaczcie, jak to, jak to wygląda. W momencie zmieszania to robi nam się miałka taka ziemia i tu w zasadzie nie ma wielkiej filozofii. Dorzucam, mieszam. Ponieważ ma to być przepuszczalne, więc tego perlitu nie żałujemy. Ta super mieszanka, perlit, piasek, ziemia ogrodowa lekka i podłoże do kaktusów. I po wymieszaniu da nam to naszą bardzo przepuszczalną i bardzo żyzną ziemię. Tu jakieś listki wywalmy, żeby nam nic nie urosło poza naszym aloesem.